Overwatch. To gra z wieloma postaciami. Torbjorn. Torbjorn jest najlepszą postacią. Nie ma lepszej. Okej, czas potrolować ludzi moim Rustcladem. Och, to będzie trudna gra. To będzie bardzo trudna gra. Jesus Christ, ten point of view jest too close to home, zbyt blisko domu. To mam PTSD.
3, 2, 1, go!
Oni jeszcze tego nie... Oni nie wiedzą. Okej. <laughs> Czy oni wiedzą? Czy on wie? Wow, okej, dobra. Okej. Dobra, dajesz myj. Nie, no mój turcik. Ty szma... Ale ci pierdzielnę zaraz. Wyjdź z mojego lobby w ogóle.
1, 2, 3, go!
Okej. Clearly w tej grze jest jakiś torb diff. Spokojnie, to dlatego, że jeszcze po prostu nie zchannelowałem mojego inner krasnala.
All right, let's do this one last time. My name is I was bitten by a radioactive and for 10 years, I've been the one and only.
TORBJÖRN! Torret! TORBJÖRN!
I'm pretty sure you know the rest.
Mu coś wystaje tak leciutko, tak tutaj. To nie wygląda dobrze. To wygląda jak...
Hello, Bozo.
O mój Boże. I'm cracked. Jak to mówią, ja krakuję. Ja jestem krakerem. Okej, dajmy tutaj naszego wariata. Teleportował się? Nie. Okej, ale on tu idzie. Ja wiem, ja wiedziałem. On myślał, że ja nie wiedziałem. Był taki problem, że ja wiedziałem. Move faster while Forge Hammer is equipped. Dobra, chodź tutaj. O mój Boże. Trochę źle moje kalkulacje przebiegły. Ja dlaczego pomyślałem, że Krasnal z młotem wygra z typem, który ma no, shotgun. Wow. Wow. Okej, może Torbjorn nie jest taką złą postacią. Torbjorn jest dosyć mocny, powiem wam. Szkoda. Wyżej to nie pójdzie? Okej, dobra. <laughs> No ma ojciec Torbjorna, kiedy dorasta. <laughs> Wyżej się nie wyciągnie. Wow, no widzicie, Torbjorn jest tak mocny, że musisz solo ultować jego turret.
Ej, gdzie on się teleportuje? Chodź tutaj. Lecisz. Holy shit! What? Co?
This is something else.
Mój turret odblokował moce Spidermana. Siema Tracer. Pa Tracer. No muza wchodzi mocno. DJ Lucio on that shit. Choose your hero. Cassidy, Tracer, Widowmaker. O, i za pierwszym razem. Uff! Boom. Uff! Ja tam jestem, wow. Uff. Yo, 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 koleżko, to nie jest film o Smurfie z dużą spluwą, to jest film o Torbjornie, więc let's get back to the scheduled program. O, tu jest jakiś... Tu ziomek prowadzi. Ej, jaka bestia. Ja bym go zatrudnił do Overwatcha. Siema. Wow. Slight headache. Nadchodzę, koleżko. I zaraz was zniszczę. Absolutną bestią jestem. Mój turret to idealna dystrakcja.
What is he doing?
Chyba zaczynam to rozumieć.
He's beginning to believe.
No, czy oni mogą? Daję. <laughs> Level 3 turret, lecisz. Uuu, spójrzcie na tą bestię. Uff. I might be goated.
5 minutos antes.
Przestań się ruszać! I yo! Yo, compadre! Ej, bo ja... Halo, co to jest? Ej, gra mi sabotażuje winstreak. Ej, to jest actually dobra mapa na torba. Oh yeah.
It's over, Anakin! I have the high ground! You underestimate my power!
Muszę go postawić w miejscu, w którym od razu nie umrze. Okej, mam idealne miejsce. Proszę zostawić mojego turret. Za takie rzeczy jest kara śmierci. Boom. Okej. Yes! Yes! Okej, zrobili nam team kill, ale ja zrobiłem double kill. Zabijcie go! Zabij go, turret! No nie. Zabij Kiriko. Please! Yes! Ktoś uleczy mojego tureta, ma bardzo mało HP. Nie, nie ma tutaj nigdzie engineera, który może mi klepnąć tureta. Moje umiejętności grania w gry komputerowe mnie zachwycają. No dawaj, Genji. Genji. <laughs> Dive my ass, bro. O, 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 to winda dla mnie. Give it to me. Albo nie. <laughs> Okej, whatever. Nie, i tak tego nie potrzebuję. Czy ta Ana może zejść z mojej dupy? Zostaw mojego tureta, typie. I don't even know. I don't even know. Lecisz tam. Okej, to nie było to, czego oczekiwałem. Okej, nawet go nie zbudowałem. On powinien mieć protection na te pierwsze 20 sekund. Dobra, gdzie by turret był idealny? No tutaj, co nie? Yeah. Okej, to jest niemiłe. Siema. Oasis. Hey. Hey. Super mapa Oasis. Hey. To nie jest Oasis. <laughs> It's hammer time. Oni mają snajpera. Jeden problem, jestem zbyt niski na snajpera. My head will not be reached. Okej, ale fisting został sustained. Lending me power, okej, to jest ciekawe. No. Siema, z tej strony PewDiePie. Mój turret żyje? On żyje! He's alive!
Jakim cudem Torbjorn radzi sobie tak dobrze z każdym charakterem typu dive? To był prawie mój kill. Prawie. Nacisk na prawie. Duży nacisk na moje jądro. No, lecisz, rób ten Meteor Strike. Wow, ktoś wszedł w moją lawę.
Stupid. You stupid.
Bad message. Bauta Roa Turdan. O nie, ktoś rzuci na mnie kupeczkę. A to nie na mnie, to na Orisa. Okej, my jesteśmy bezpieczni. Nikt nie będzie rzucał na nas poła. Nie. O, kolejne. Hell yeah. Show me more. Eat my <laughs> left nut. To jest... Nie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Leave me alone. Ale epic dodge. <laughs> Może nie ultuj mojego tureta, koleżko. O, to prawie ją trafiła, to widziałem. U. U. I co to wam da? I co to wam da, powiedzcie mi. Chodź tu, Brigitta. No suń dupę, ty łysy. <laughs> Okej, już chciałem powiedzieć, bardzo engaging play of the game. Jeżeli film wam się spodobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować i zalajkować.